Siemano, siemano. Rozpoczynamy, tak dzisiaj trochę nietypowo będzie, chociaż i tak był pierwszy odcinek, no ale teraz będzie nietypowo nagle. No nietypowo, bo nieważne. Rozpoczynamy odcinek kolejny renowacji Fiata, także serdecznie zapraszam do oglądania. Ja właśnie zmierzam do mojej budy, do mojej siedziby warsztatu naprawczego i będziemy działać, także serdecznie zapraszam. Gdzie te wycieraczki są? Dobrze.
Wstępnie już wyczyściłem tutaj blachę podłogi. Znaczy no wstępnie, to jeszcze będzie <laughs> na glans wszystko wyszlifowane, żeby się pięknie świeciło. Te wszystkie rdzy, jakieś tutaj naloty rdzawe, to jeszcze trzeba będzie zdrapać tą gumę. No właśnie, całą tą gumę zdrapałem, to przeszlifowałem wstępnie. I co się okazało, że pod gumą może najgorzej nie jest. Tutaj <laughs> nie wiem, czy to było fabrycznie ta guma przyklejona, wydaje mi się, że nie. W ogóle biały kolor to jest podstawowy kolor, jaki ten samochód został wyprodukowany. A ktoś później sobie na czerwono przemalował. Tu widać kunszt malarza, <laughs> bo lakiernikiem go nazwać nie można. Tu jakąś szmatką przyłożył, tu na czarno sprayem psiknął. No i jest ładnie. Także tak, w cholerę było skubania tej gumy. No i trochę jej odskubałem. Tak samo tylna część pasażera. No i właśnie te kanaliki, co mają za zadanie odprowadzać wodę, były zalepione matą wygłuszającą. Także bardzo dobrze. Tak jest. Tu jeszcze trzeba doszlifować to. Tak jest. W ogóle doszukałem się tutaj napraw. Tutaj są, gdzieś tu były. O, widać, są takie jakieś kargulce tutaj. I to są ślady po spawaniu. Ktoś tutaj już podłogę ratował. Ewidentnie. I po prostu wszystko ugniło dookoła. Była łatka, ugniła dookoła, już odpadła dawno. Tu chyba jeszcze jest i kawałek. Bardzo dobry. Bardzo dobry rocznik. Tak samo tutaj wstępnie zacząłem skubać tą gumę. No i tutaj się doskubałem trochę. No dookoła wydaje się być w miarę tutaj dobre, ale i tak tą całą gumę będę musiał wyskubać. No właśnie. Tak to jest.
Dalej sobie skubię tutaj te całe gumy. Jak widzicie, tutaj już mam pod tylną szybą odskubane. I korozji nie ma. Oprócz tutaj tego kieliszka ładnego. Ale i tak całą gumę trzeba takimi narzędziami się jej pozbyć, bo jak tutaj widać, korozja coś atakuje. Także gdzieś jeszcze tu może być. No to skubiamy dalej. No i teraz sprzątamy ten cały gruz. No, tutaj się już pozbyłem. Zmiotłem delikatnie. Tutaj, jak tutaj to wygląda wszystko. Tutaj tak samo jakoś. No, a może tutaj dziury nie ma. Ale za ciekawie też nie jest. I tu się coś złego się tu odsłania, ale tylko kawałeczek. Mam nadzieję, że tutaj już nie pamiętam, coś tam jakiś otwór jest, niby to się zateguje spokojnie. I teraz może nie wiecie, ale projektanci Fiata w latach 60., kiedy projektowali to nadwozie, wyprojektowali właśnie taki fajny syp, dzięki któremu właśnie tą całą gumę będzie można zmieścić. Ja mam takie specjalne urządzenie właśnie do tego, czerwone pod kolor samochodu. I właśnie dzięki niemu można zrobić. O, proszę bardzo. To jest specjalny syp. Cały urobek trafia w miejsce przeznaczone do jego magazynowania. Tak jest. No. Tak to mniej więcej wszystko wygląda. Tak. Tutaj jak odskubałem, zauważyłem, że też jest taki kanalik, który odprowadza wodę. On tutaj jakieś takie rynienki ma. Tylko <laughs> pytanie, dlaczego to wszystko jest zalepione gumą, co jest zupełnie bez sensu, bo przecież woda nie spłynie, nie przejdzie przez gumę. Chyba że popęka. Tak samo tutaj. Nie było ani gumowego korka, zazwyczaj jak są takie, nie wiem, czy ktoś to wyciągnął chyba wcześniej. No i po prostu nałożył na to gumę. No i korozja gdzieś tu od dołu się wdarła. I właśnie takie jakieś mastyki, to wszystko trzeba zrywać, bo to nie wiadomo, co pod tym jest. No ale przynajmniej lakier w miarę to karoseria tutaj jest. To nie jest korozja, to jest jakieś takie... Lakier odchodzi, nie wiadomo co. Dosyć ładne. Tak, panterka.
Aha, proszę bardzo. Linie już zostały obrysowane. Co tutaj będzie do wycięcia? Proszę bardzo, jak to wyszło pięknie. Ile tych linii tutaj jest wszędzie? Tak jest. Tu jest same linie. Już normalnie aż się robi smutno. Tutaj też są. Roboty od